Ubrania w języku angielskim. Clothes in English. Koszulka. T-shirt. T-shirt. Spodnie w amerykańskim angielskim pants. Pants. W brytyjskim angielskim trousers. Trousers. Buty, obuwie. Shoes. Shoes. Skarpetki. Socks. Socks. Bluza z kapturem. Hoodie. Hoodie. Spodenki, shorty. Shorts. Shorts. Czapka. Cap. Cap. Sukienka lub kiecka. Dress. Dress. Koszula. Shirt. Shirt. Pasek. Belt. Belt. Dres. W amerykańskim angielskim sweatsuit. Sweatsuit. W brytyjskim angielskim tracksuit. Tracksuit. Dżinsy. Jeans. Jeans. Szalik lub szal. Scarf. Scarf. Płaszcz. Coat. Coat. Kurtka. Jacket. Jacket. Sweter. W amerykańskim angielskim sweater. Sweater. W brytyjskim angielskim jumper. Jumper. Rękawica lub rękawiczka. Glove. Glove.
Para rękawiczek. A pair of gloves. A pair of gloves. Rękawiczki. Gloves. Gloves. Stanik lub biustonosz. Bra. Bra. Stanik sportowy lub biustonosz sportowy. Sports bra. Sports bra. Majtki damskie. Figi. W amerykańskim angielskim panties. W brytyjskim angielskim knickers. Knickers. Stringi. Thong. Thong. Stringi takie bardziej nitkowate. G-string. G-string. Majtki lub slipy. Briefs. Lub underpants. Briefs. Underpants. Bokserki. Boxer briefs. Boxer briefs. Lub boxers. Boxers. Bokserki. Boxer shorts. Boxer shorts. Bielizna. Underwear. Underwear. Okulary. Glasses. Glasses. Kapelusz. Hat. Hat. Bluzka damska. Blouse. Blouse. Koszulka bez rękawów, podkoszulek. Tank top. Tank top. Lub vest. Lub undershirt. Garnitur. Suit. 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 Marynarka. Jacket. Lub suit jacket. Lub formal jacket.
Eleganckie buty, buty do garnituru, lakierki. Oxford shoes. Oxford shoes. Lub suit shoes. Lub formal shoes. Lub dress shoes. Krawat. Tie. Tie. Muszka lub mucha. Bow tie. Bow tie. Podwiązka. Garter. Garter. Pas do pończoch. Suspender belt lub garter belt. Gorset. Corset. Corset lub girdle. Kamizelka. W amerykańskim angielskim vest. W brytyjskim angielskim waistcoat. Kurtka zimowa. Winter jacket. Winter jacket. Czapka, najczęściej wełniana. Beanie. Beanie. Buty za kostkę. Boots. Boots. Kurtka jeansowa. Denim jacket. Denim jacket. Z krótkim rękawem. Short sleeved. Short sleeved. Z długim rękawem. Long sleeved. Long sleeved. Kurtka skórzana. Leather jacket. Leather jacket. Adidasy lub buty sportowe. W amerykańskim angielskim sneakers. W brytyjskim angielskim trainers. Szpilki. High heels. High heels. Kapcie. Slippers. Slippers.
Piżama. Pyjamas. Pyjamas. Szlafrok. Bathrobe lub robe lub dressing gown. Halka. Slip lub slip dress. Slip. Leginsy. Leggings. Leggings. Rajstopy. W amerykańskim angielskim pantyhose. W brytyjskim angielskim tights. Pończochy. Stockings. Stockings. Spódniczka. Skirt. Skirt. Miniówka. Miniskirt lub mini. Miniskirt. Suknia ślubna. Wedding dress. Wedding dress lub bridal gown. Bridal gown. Suknia. Gown. Gown. Podarte dżinsy. Ripped jeans. Ripped jeans. Ogrodniczki. W amerykańskim angielskim overalls. Overalls. W brytyjskim angielskim dungarees. Dungarees. Fartuch. Apron. Apron. Płaszcz przeciwdeszczowy. Raincoat. Raincoat. Kamizelka odblaskowa. High-vis vest lub high-vis waistcoat lub high visibility vest. Torebka. Handbag lub bag. I w amerykańskim angielskim jeszcze purse.
Portmonetka. W brytyjskim angielskim purse. W amerykańskim angielskim change purse. Portfel. Wallet. Wallet. Zegarek. Watch. Watch. Bransoletka. Bracelet. Bracelet. Pierścionek. Ring. Ring. Naszyjnik. Necklace. Necklace. Łańcuszek. Chain. Chain. Kolczyki. Earrings. Earrings. Obrączka. Wedding ring. Wedding ring. Okulary przeciwsłoneczne. Sunglasses. Sunglasses. Lub potocznie shades. Kąpielówki. Trunks. Trunks. Strój kąpielowy. Swimsuit. Lub swimwear. Lub w amerykańskim angielskim swimming suit. Bikini. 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 Klapki lub japonki. Flip-flops. Flip-flops. Sandały. Sandals. Sandals. Zapnij płaszcz. Do your coat up. Do your coat up. Zdejmij buty. Take off your shoes. Take off your shoes. Załóż na siebie ciepłe ubrania. Put on some warm clothes.
Put on some warm clothes. Nie mogę rozpiąć mojej kurtki. I can't unzip my jacket. I can't unzip my jacket. Zapnij rozporek. Zip up your fly. Zip up your fly. Zapnij ten górny guzik. Button that top button. Button that top button. Noszę okulary do czytania. I wear glasses for reading. I wear glasses for reading. Muszę się ubrać. I have to get dressed. I have to get dressed. Jane zawsze ubiera się na czarno. Jane always dresses in black. Jane always dresses in black. Byłem ubrany w koszulkę i dżinsy. Miałem na sobie koszulkę i dżinsy. I was wearing a t-shirt and jeans. I was wearing a t-shirt and jeans. Kupiłam mu bluzkę z długim rękawem. I bought him a long-sleeved shirt. I bought him a long-sleeved shirt. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!